No. A? No pewnie, dawaj tę spluwę. No, gościu. Już jest rozładowana, dobra. Już czuję się bezpiecznie z tym kolesiem, naprawdę. Załadowaną broń wyrzuca. Cześć i witam was w drugim odcinku Half-Life Alyx, tu WILKOgracz. Zostańcie ze mną na te 20 minut i zobaczycie, na czym polega VR, dlaczego trzecia część Half-Life'a prequel jest taka fajna.
Where are you taking me? What happened to my father? Hello? Damn it, where's my father?
Wygląda na to, że nas zabrali gdzieś. <laughs> I granat wpadł. Co za gość. No ciekawie to wyglądało. Ci z kombinatu czasami potrafią być naprawdę zabawni, jak coś się dzieje. Okay, wygląda na to, że to chyba nie był przypadek. Co mówicie? Okej, wszystko działa prawidłowo. <laughs> Byłem w wypadku, masz słuchawki. Dobra. Tak się zakłada słuchawki VR.
Alyx, you there? You've got to get moving.
Russell, I've been in an accident.
I know! I caused it, so technically not an accident.
Okej.
You've got to get moving.
Wait, wait, where's Dad?
He's fine. Follow the drone.
Technicznie nie bierzemy udziału w wypadku, ponieważ dron jest sterowany przez tego kolegę, który gdzieś tam ma swoją bazę.
So, Dad's okay, right?
Yeah, well, no. To be honest, he's in huge trouble.
Dobra, idziemy dalej.
They've still got him. He was in a separate transport.
And you saved me?
Well, yes. I had no way of knowing who was in which van, so yes, the result was that I saved you.
Do we know where they're taking him?
Criminal holding, and then, when they realize he's Eli Vance, to Nova Prospekt. But I'm already working on a plan to get him back. You're close to my lab. Keep following the drone. We'll figure out what to do.
Dobrze, jesteśmy blisko laboratorium.
Russell, what did you guys find back there?
Well, that's the crazy thing. I don't know. Just blurry pictures of a building.
Okej.
The Citadel?
No, something else. And whatever it is, they're going to kill anybody who saw it. And anybody who knows anybody who saw it. Which means us and your dad.
Russell, just hang on. I'm almost there.
Okej, w VR-ze skoki mogą być troszeczkę takie skomplikowane. Możemy sami skakać naszą postacią, ale tutaj Valve stwierdziło, że zrobimy taki szybki teleporter. Tak jest lepiej, bo nie kręci się w głowie z czasem. A uwierzcie mi, grałem w Boneworks i faktycznie potrafi kręcić w głowie. Ale dobra, jesteśmy teraz w Half-Life. Wygląda na to, że ojciec naszej głównej bohaterki został złapany w poprzednim odcinku i jeżeli dowiedzą się, że to jest Eli Vance, To, że jest naukowcem, który pracował w Black Mesa, no to myślę, że będą większe kłopoty i zabiorą go do Nova Prospect. No to jest takie wielkie centrum, gdzie przytrzymują więźniów. To jest Half-Life'a 2 bodajże, jak ktoś gra w tę świetną grę. I znowu ten dziwny teleport <laughs> właśnie z drabinami. O, o. No chyba mnie zobaczył. Drona zniszczył. Nie zobaczył mnie? Okej. Chyba się spieszył.
Alyx, everything cut out for a second. I lost the headset video feed. Can you see my drone? Is it okay?
Sure. Yeah, I'll be there in a minute.
<laughs> Ale mu odpowiedziała, czy dron jest cały. Tak, zaraz będę za minutę. A dron praktycznie zepsuty. Zupełnie tak byście latali zwykłym dronem i by nagle gdzieś się rozbił. Taka panika tego gościa. Zaraz go pewnie poznamy. W świetny sposób gra pokazuje graficznie, co mamy zrobić. Nie musimy za dużo się zastanawiać. Zobaczcie, otwieram szafkę i od razu mam przycisk.
Alyx, great. Okay, let's... Wait, my drone's okay, right?
O!
Nope, it exploded. I'm fine, by the way.
Right, good. Well, that's the main.
Okej.
Russell, they've got Dad.
I know. This is bad. They're going to find out what he knows, and then, yeah, they're going to kill him.
Oh, God.
Dowiedzą się, co wie jej ojciec i potem go zabiją, ale...
But the good news is we've got something they don't.
Dobra, dobra wiadomość jest to, że mamy coś, czego oni nie.
Which is?
My plan to get him back.
Czyli plan odzyskania.
Great. Let's hear it.
Now, pretty soon they're going to realize that your dad is not going to talk. And when that happens, he's off to have his brain sucked out.
Russell.
Potentially. Maybe not, though. I mean, they could just drill into his...
Stop.
Oh, yeah, still your dad. Right, well, what they will do is take him by train from here.
Nie będą wiercić mu w głowie, ale zabiorą go pociągiem z tego punktu do drugiego.
This is Eli to Nova Prospect.
Czyli Nowa Prospekt.
And if he gets on that train, that's it, right?
Not necessarily. Grab something that represents us.
Okej, mam chwycić coś, co przedstawi nas w tym punkcie. A mogę dotknąć tak po prostu? Wyciągnąć to? Chyba jednak nie. Dobra, no to... Czekajcie.
Yeah, just grab it.
Zaraz, zaraz. No to weźmy w takim razie tę filiżankę. Dobrze, może nie talerzyk, ale... O.
Okay, that's you.
I thought you said us.
No i elegancko.
Well, one of us, me, will have to stay here for this plan to work.
All right, fair enough.
Just outside, there's a second train that also leads out of City 17 to the quarantine zone.
Okej, mamy drugi pociąg.
Okay.
Both trains intersect here at Fairview Junction.
Dwa, spotykam się w tym punkcie.
You take your train, get there before his train, and hack into the control.
Okej, nasz pociąg teoretycznie powinien tam trafić przed drugim pociągiem, gdzie jest jej ojciec.
They'll let me take over the system. Train comes to a halt, you deal with the Combine situation, and we get your dad back.
No dobra, zobaczymy.
Sounds good. Where's the train I'm taking?
Out the back, through the yard. It's decommissioned, but I think I can hack into its controls. Oh, and get yourself a pair of Russells on the way out.
Russell's?
The gloves, Alyx! You know, the gravity gloves.
A, rękawice grawitacyjne zaraz będziemy mieć, żeby podnosić przedmioty.
Through here. You can calibrate them out by the shed.
Got it.
To jest w sumie logiczne.
You can do this, Alyx.
No dobra, pobierzemy je.
I knew that I said we could do it.
Wow, ale zarąbiste.
I'm with you every step of the way.
Zobaczymy, co będziemy mogli kombinować teraz. Z tego co wiem, będziemy przyciągać do nas przedmioty, bo nie będziemy się schylać przecież, nie? Skoro jest to VR, co prawda mamy się ruszać naturalnie, to nie przeciążajmy się i po prostu
All right, you know how this goes. There should be a bunch of junk down there.
pobieramy przedmioty zdalnie.
Aim at something with your hand open.
Dobra, i teraz pierwsza rzecz z VR-em.
You're attached.
Trzeba się przystosować.
Make a grip.
Zobaczcie, nawet ja czasami mam kłopot.
Registered. Now flick your wrist to bring it in.
Czyli muszę tak lekko nadgarstkiem jakby do siebie zrobić, żeby ten przedmiot do mnie pofrunął, ale chyba jeszcze go nie namierzyłem.
Target. All right, make a fist.
Zaraz zobaczymy. Myślę, że z czasem muszę jakoś to opanować. Czekajcie, o co chodzi? Okej, teraz trzymam i teraz muszę...
Got it. Just a little flick of the wrist.
Świetnie. A, i teraz muszę szybko upuścić, otworzyć pięść i znowu ją zamknąć.
Try clenching it. Excellent. Now make a fist.
Zaczekaj, jeszcze tutaj testuję te rękawice, no. Aha, on chyba musi się tak podświetlić. O, tak.
Registered. Now flick your wrist to bring it in.
I teraz robimy zamach nadgarstkiem i zamykamy.
Targeted. Close your hand.
No powiedzmy, że na pierwszy raz wyszło dobrze.
Boom. Yep. Try again.
W ogóle fizyka jest świetna w tej grze.
You've got it. Just a little flick of the wrist.
O, elegancko.
Yep, tethered. Make a grip.
Uczucie jest po prostu super. Jakbyśmy mieli nad czymś kontrolę, no tak jak w Matrixie.
Yep. One more time.
O, widzicie? Nawet z powrotem mogę zawołać.
You're on it. Perfect. We're done.
Dobra.
Oh, wait. I almost forgot. Alyx, up here.
No.
You're going to need a gun.
A?
Don't worry, it's
No pewnie, dawaj tę spluwę. No, gościu.
unloaded now.
Już jest rozładowana, dobra. Już czuję się bezpieczniej z tym kolesiem, naprawdę. Załadowaną broń wyrzuca.
Need ammo.
No co ty, żartujesz chyba. Broń potrzebuje amunicji. Dalej, rzucaj. Nie, nie wierzę w to. Co teraz? Ej, gościu.
Should be somewhere on the ground there.
Dobra, no, poszukam. Dzięki. O, tu jest. Nie wiem, czy to było celowe, czy nie, ale wyszło fajnie. Ej, no. Aha, no dobra.
Should be somewhere on the ground.
I mamy.
Heading back to the con room.
Okidoki. Broń załadowana. Mogę to ręcznie w sumie zamknąć komorę, albo też przyciskiem. Zobaczymy, co się wyda bardziej praktyczne. Oki, teraz myślę, że... Widzicie, nawet w VR-ze trzeba strzelić idealnie w zamek tej kłódki.
Oh, you took care of that lock then. Good. Great. Did have the key for it, but should have given you that. That's on me.
Aha, miałeś klucz, czyli był przygotowany, żeby mi dać klucz, ale ja poszedłem tą łatwiejszą drogą i po prostu rozwaliłem zamek. Świetnie.
Zanim dalej przejdziemy, to ja troszeczkę może tak poćwiczę, co? O, o to chodziło. Teraz amunicję możemy przechowywać według tego komunikatu z tyłu w naszym plecaku. Dobra, ten odcinek będzie dłuższy, bo będzie troszeczkę więcej akcji, mi się wydaje, a nie chcę tego już kończyć teraz. O, jak wyciągamy z naszego plecaka? Aha, myślę, że muszę sięgnąć troszeczkę dalej z tyłu. To różnie bywa od gry do gry, ale można się przyzwyczaić. Także z czasem nie będę klaunował tak jak teraz. O, dobra. Okej, czyli muszę nacisnąć i przysunąć do góry. Świetnie. No VR to nie jest łatwe, ale jak już się ogarnie, to myślę, że gra się super. Dobra, amunicjo. Z ziemi do mojej ręki. Ej, jeszcze raz. O, pięknie. I schowany w plecaczku. Wchodzimy do pociągu. Teraz mantle, czyli musimy nacisnąć przód, to nam wejdzie do góry, czy też na jakieś parapety i tak dalej, nie?
All right, here we go. Stop at Fairview Junction.
Thanks, Russell.
And good luck, Alyx.
Dobra.
Goodbye.
Dzięki za powodzenia. Do usłyszenia.
Obviously, just to let you know, I am asleep.
A wy nigdzie nie idźcie, zostawcie lajka, łapkę w górę, jak wam się filmik podoba i kontynuujemy.
Hello, Alyx? Might have a problem. Probably nothing to worry about, but
Kolejne 10 minut.
did the train stop?
Dobra, zatrzymaliśmy się.
It stopped, didn't it?
Tak.
Yeah, what happened?
Oh, it's jammed. When the Combine shut down the quarantine zone, they must have tightened security.
Which means?
Yeah, you're nowhere near Fairview Junction. You're just outside the QZ. And this is as far as we get by train.
Then I'm headed on foot.
Good. I'll see if I can get you in some other way.
Dobra, musimy iść dalej na pieszo. Słuchajcie, no w VR-ze to wygląda niesamowicie. Uwierzcie mi, piękniejszej gry w VR-ze jeszcze nie było.
I got a dead zombie here.
Ta ostrość grafiki jest tak, jak widzicie na ekranie.
About the Combine sealed up the QZ.
This one must have squirted out.
O kurde.
I've heard they've had trouble with barnacle swarms outside the containment area.
Ej, może ty jeszcze śpisz? Wstań!
But not about fellas like this.
Do pracy!
Probably not a one-off then.
No cóż, chyba miał pecha.
I doubt it.
Świetnie to wygląda. Ogrom tej skali, słuchajcie, płaski ekran nie oddaje tego, ale myślę, że dla tych z was, którzy nie mają VR-a, też bawcie się dobrze. O, resin, to jest, myślę, że to jest właśnie ta waluta w tej grze.
Ah, would you look at that? Resin. And if there's resin around here, there should be a Combine fabricator.
Resin.
Keep an eye out. We might be able to upgrade your firepower a bit.
Dobra. Dead Giveaway, czyli prezent od trupa. Fizyka w ogóle jest naprawdę świetna. Zobaczcie w ogóle, jak to się kula, jak prawdziwe. Dobra, idziemy dalej. Przeładujmy broń. Fajny wskaźnik jest na magazynku. Widzicie? Teraz jestem ciekaw, jak upuściłem ten, czy mogę go schować i naliczyć amunicję? Niestety nie. Wygląda na to, że te magazynki nie wejdą mi. Czy dostanę? Ok, backpack tylko potrafi przechowywać pełną amunicję. No to nic, czyli musimy wykorzystać do końca dany magazynek, a tamten niech sobie już leży. Szczur. Dobra, idziemy dalej. Teraz spróbuję zobaczyć, czy dobrze będę celował. Będziecie widzieć mój celik, muszkę i szczerbinkę. Widzicie? Dobra. Zobaczymy. Powinno być ok.
Raczej nie liczę, że teraz jakieś stworki będą, ale zobaczymy. Moim okiem wiodącym jest prawe.
I think I can this with my multi-tool.
Your what?
O, co my tu mamy? Ach, multitool, czyli multi-urządzenie.
It's a tool with multiple functions, so, multi-tool.
No multitool. <laughs> Ale mu odpowiedziała. Co to jest multitool? Wiesz, takie urządzenie, co ma wiele funkcji. Multitool. Wiele narzędzi. Dobra, przekręcamy to? O, świetnie. I co, to już działa? No nic się nie otworzyło. Widzicie, ja pierwszy raz gram, gra nie podpowiada w ogóle. Trzeba kombinować. Nie można być wygodnym, nie ma czegoś takiego, że pytanie, jak ja dalej mam przejść. Kombinować. Kiedyś robili gry takie, że trzeba było czekać miesiącami na gazetę, wypuścili, żeby dowiedzieć się, że trzeba na przykład małpie założyć skafander kosmity i wtedy ona transformowała się w kawę. To brzmi dziwnie teraz, ale no niestety takie dziwne gry były.
Oh, that thing's incredible. Need an incredible brand.
A tu logika jest, zobaczcie.
Something that really sells it.
Who am I going to sell it to?
O, i elegancko, czyli ja muszę to przekręcać przyciskiem jak takie puzzle.
The Combine's not going to be here forever. What you been thinking about the future, Alyx?
Świetnie.
Well, how about I call it the Alyx?
Udało się.
It's a little derivative of the Russells, but yeah, provisionally, sure. The Alyx.
Okej, co my tu mamy?
Yeah.
Tam jakiś robaczek w tym jest z tego co widzę, ale widzę, że to jest zdrowie. Czyżby ten robaczek mi dał zdrowie? Uuu, ten robaczek został zmiażdżony, widzicie po prawej stronie? I z jego żukosoczku dostanę zdrowia. Świetnie. Bardzo ładnie pomyślane. Dobra, kombinujemy dalej. Zdrówka mam 3. Może uda mi się włączyć tryb obserwatora dla was, żebyście zawsze widzieli, jakie mam statystyki, ile mam zdrowia i amunicji. Ale jak na razie bawmy się tutaj tak na realu, że nie ma żadnych wskaźników, nabojów i tak dalej. Pick up any object using both hands, czyli dwie ręce podniosą przedmiot o wiele lepiej niżeli jedna, bo pewnie nie mamy tyle siły. No i w ogóle zobaczcie, to jest skala, to jest VR, to co wam pokazuję. Widzicie? Reakcja w ogóle fizyczna tych przedmiotów, to jest niesamowite. O, tutaj akurat nie złapałem mi w powietrzu. Jest to zrozumiałe. No, tutaj ją upuściłem. Za lekko trzymałem. Same kontrolery te Valve Index są świetne. No VR nie będzie już lepsze niż to. Znaczy na pewno będzie lżejsze, bardziej wygodne, ale te doświadczenie, które już tutaj mamy, to jest niesamowite. I zwróćcie uwagę, że twórcy tej gry stworzyli cały headset. Nie tylko Valve Index. Oni stworzyli HTC Vive. O. Plum. Dobra, przełączymy może na broń. Klucza nie znajdziemy za bardzo.
Careful of that barnacle, Alyx.
Okej. Ach, te kojarzę, oczywiście. Można je łatwo wykiwać. Jak? No to zobaczcie. Tutaj jeszcze. A, wiem co się dzieje. Jak łapię, to niechcący dotykam takiego przycisku przy kontrolerze. Widzicie, jak podam mu takie coś, to go troszeczkę zainteresuje i mnie nie zje. Super. Amunicja przyda się jak zawsze. <laughs> Dźwięki są idealnie te same jak w Half-Life 1 i 2. Świetne.
You guys work together at Black Mesa, right?
Yeah, well, no.
Tricky place to get a job at, actually. I interviewed at Black Mesa. They said try again in a year.
Okej, udało się.
I don't need to tell you what happened after that. Lucky break for me, really. Not a lot of survivors.
Klimat tych pomieszczeń jest naprawdę fajny, ponieważ jest mroczny.
Honestly, it's a miracle you and your dad got out of there.
Okej. No to podnieśmy może tutaj tę baryłkę. Nie wiem, czy... No dobra, dajmy temu sprawę i to na pewno się tym zainteresujemy. Szybko wskoczymy. Zobaczymy, co my tam mamy za znajdźki. Okej, resin. Przyda nam się. Nie wiem, czy resin to nie jest żywica? Nie pamiętam dokładnie z angielskiego, musiałbym sprawdzić. Jak wiecie, to napiszcie w komentarzach na dole. Niestety nie mogę nagrywać live'ów. O, żeż ty! Ej! No puszczaj to! Ach. No dobra, beczki nie połknie, on od razu wypluje. No, dobra. Wszystko działa tak samo jak w Half-Life'ie dwójce. I przez to jest to tak bardzo <laughs> zrozumiałe dla mnie. I naprawdę ta gra jest... No, grafika jest bomba. To, co widzicie na ekranie, ja tak samo widzę VR. Jest taka sama ostrość. Nie wiem, jak oni to zrobili, ale wrażenie jest niesamowite. Dobra, zobaczmy, czy tutaj jakieś stworki nas zaskoczą. Ja oczywiście lubię eksplorację, także musicie mi to wybaczyć. Poruszam się w miarę szybko, no biegać raczej nie mogę, bo widzę, że ograniczyli bieganie, żebym czasem nie zwymiotował, ale tak się składa, że w VR, jak ja biegam, nie mam problemu z wymiotowaniem, ale jak miał się obracać płynnie z lewo i prawo, to bym musiał się trochę przyzwyczaić. Gorszy problem, jak są jakieś liny, na których możemy się huśtać i tak dalej, tak w Boneworks, to stwierdziłem, że po czasie naprawdę kręciło mi się w głowie.
Oh, do you need a minute?
To nie jest dobre. A ja jestem bardzo odporny na lokomocję w VR-ze.
I mean, I could pause the feed.
Nie, nie musisz pauzować nagrania wideo z moich oczu, bo nie chcę iść do toalety. <laughs> Tak główna bohaterka zresztą stwierdziła. Dobra, no to co? Robimy dalej eksplorację i zobaczymy, co tutaj na nas czeka. Mam nadzieję, że sobie coś tutaj poszczelamy w końcu w jakieś stworki, bo jak nie, to zobaczymy. Od tego będzie może następny odcinek. W każdym razie ja już liczę na to, że będziemy strzelać. A jak nie, to eksploracja też ciekawa. Macie okazję, żeby zadawać mi pytania odnośnie VR. Odpowiem na wasze komentarze na pewno. O, coś tam na bank jest. Daję sobie tutaj głowę uciąć, że jak przykucnę gdzieś tutaj, to coś będzie, jakiś sekret. Co wy na to? O, i już mamy. Elegancko. Dobra. Czy coś jeszcze tutaj jest? Mam nadzieję, że nie ma żadnego headcraba, nie? Czyli te takie małe krabopodobne stworki, które... Jak to powiedzieć? Przyczepiają się do głowy i jesteśmy nagle ich jakby... Jesteśmy pod ich kontrolą.
I take it the quarantine zone is behind this hatch?
Yeah, that's where they keep it.
I'll look around for a control panel to open it up.
Dobra, muszę się rozejrzeć za panelem, aby otworzyć te przejście do miejsca objętego kwarantanną. Ugh. Nie wiem, co to jest, ale ma te łapy, fu, tak zmutowało na nim. Ech. Nie wiem, czy go mogę ściągnąć, tylko przeskoczyć. Złaź! Wle. Wiecie co? Naprawdę, to jest wrażenie tak, jakby się tam było przy nim i to nie jest przyjemne. Weźmy może tę skrzynkę. Mam nadzieję, że fizyka nie będzie wariować, jak położę ją na nim. Bo inaczej będę musiał go jakoś przesuwać. Mogę już, czy nie? Chyba nie mogę. Dobra. Ej. Ech. Mam problem, bo gra puszcza z racji tego, że jest ciężarem. A, widzicie? Przyduszony. A teraz dam radę, czy nie? Ach, uciekaj na bok. No dalej. Też nie mogę? I o co chodzi? No dalej, chociaż kawałek się przesuń, aż taki ciężki nie jesteś. Zwróćcie uwagę, jak ciężar jest dysponowany w ogóle na tym ragdollu, na tej szmacianej laleczce postaci. No dobra. Dla tych z was, którzy nie wiedzą, co to jest szmaciana laleczka, to może kiedyś zrobię kurs Unity i jak go skończę, to się tam dowiecie. Okej. Przeskoczyłem do środka. No, co my tam mamy? Nie chcę tam wchodzić, może jakiś krab tam jest, nie wiem. Znaczy nie słychać żadnych zwierzątek. Ach, to ćwiczenie jeszcze. Muszę poćwiczyć naprawdę to odkładanie rzeczy. Amunicji mamy już dosyć sporo, więc ja się czuję pewnie. Dobra, mamy tu jeszcze coś? Nie widzę nic ciekawego. O, szafki. No zawsze warto eksplorację tutaj zobaczyć w tych szafkach, bo eksplorację zobaczyć. Wiecie co, czasami się nie wysłowię, ale otworzyć szafkę, żeby zobaczyć, czy zawiera jakiś przedmiot. Dobra, tutaj nic nie widzę ciekawego. Myślę, że możemy sobie przejść dalej. Oj, mamy panel. Co to jest? Okej. W sumie, no, w Half-Life 2 nie mieliśmy aż tylu takiej manipulacji tymi przedmiotami. Manipulacji, no, obsługi przedmiotów. No, znowu robaczek coś ściśnięty. Ostatni desperacki krzyk. Taki pisk.
That's the control panel. They've probably scrambled the circuit.
Dobra, panel kontrolny.
Considering no one would be dumb enough to open the hatch, it shouldn't be too hard to put back.
Aha. No dobra, musimy zmajstrować. Myślę, że coś tutaj. Okej, panel się otwiera. Jestem teraz dosyć ciekaw, co my tutaj... Co mamy zakombinować, żeby to zadziałało? Czy coś mamy tu podłączyć? A może gdzieś coś wsunąć tam znowu? O, coś było? Nie, tu już dalej nic nie muszę wsunąć. Na pewno coś przeoczyłem. Na pewno coś O, no tak, no dobra. <laughs> Już wiemy, o co chodzi. Miejsce na kanisterek.
Muszę skądś skombinować kanisterek. Oczywiście, tutaj tego nie ma. A może gdzieś z boku? Nie. Tu już nic też nie wykombinuję. No dobra, podejdźmy może tutaj. Też jakoś nic nie widzę. A to? Okej, coś tutaj się wydarzy. A, to jest łamigłówka. Chyba... Okej, źle zrobiłem. Nie mogę najechać na ten czerwony promień. Muszę go połączyć w innym miejscu. Jeszcze raz. No, chwycimy jeszcze raz. Może się uda. Dobra. Aha, on się tak podświetla, tylko nie zawsze to widać. Tak... A, mogę też kulkę tak obrócić. Bardzo mi się podoba. No, lepszych łamigłówek nie widziałem. I w ogóle jestem ciekaw, czy każda będzie inna, czy będą takie same. Już pomalutku jesteśmy na... Już jesteśmy w domu. No dalej. No, no, no. Jesteśmy w domu. Świetnie. Łamigłówka rozwiązana. Dostanę kanisterek?
You know, Russell, now that I'm walking into the quarantine zone, it just hit me.
Jest. Świetnie.
I don't know anything about the quarantine zone.
Well, actually, the word quarantine comes from the Italian quaranta giorni, which means 40 days, the period that all ships were required to be isolated before crew could go ashore during the Black Death.
I co teraz? Okej.
All right.
O, co to jest?
Cool.
Co to jest? Dobra, to jest łamigłówka, to rozumiem, ale... Ej, to jest... To jest okropny szczur w środku tam zamknięty. Kto miał taki pomysł? Tutaj też coś takiego. Nawet nie chcę pytać, czy tam coś jest, słuchajcie. Też coś tam jest. Druga część tego szczura? O Boże. Nawet nie chcę wiedzieć, słuchajcie. Dobra, rozwiązane, rozwiązane. Zagadka rozwiązana i co? Dobra, otworzy nam się teraz przejście i będziemy mogli kontynuować grę. Dobra.
Ha ha! There we go, finally.
No świetnie to wygląda.
I'm gonna head How far is Fairview Junction?
Wyczuwam, że będzie troszeczkę akcji.
You'll go through the old subway tunnels on your way to the train yard.
Mam nadzieję, że do tej pory wam się wszystko podobało.
I thought they started moving the
Zostawcie lajka pod filmikiem i zapraszam was do kolejnego odcinka.
I don't think so, which is good news because we've still got time. Or bad news, because they'll already kill and you don't need to move.
Jak się wam spodoba w ogóle, to mogę zrobić dłuższą serię. Mam nadzieję, że tak będzie. Mam dosyć słaby internet, ale jeden odcinek udaje mi się przygotować tak w 3 godziny 4,
Very. Or burn us. Still there, Alyx?
Mm-hmm.
żeby te 10 minut pokazać. Tutaj tu był dłuższy odcinek, więc zobaczymy. Z chęcią.
Russell, are you seeing?
Zostawcie łapkę w górę, jak jesteście nowi, dajcie subskrypcję z dzwoneczkiem i pamiętajcie, im więcej łapek w górę, tym mój filmik będzie bardziej widoczny dla was.
All right.
Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie, WILKOgracz i do zobaczenia w następnym odcinku.